Alright, I'm ready now, ready now. I ain't gonna, I ain't gonna fall back now, no. Alright, I'm taking on, take it on me, take it on me, mm, baby. All I, I ever ask, ever ask, are you gonna, you gonna be my lover tonight? I take you with, take it with me, take it with me. Mm.
Szanowny Panie Generale, jest mi bardzo miło móc przywitać Pana na trzeciej edycji Festiwalu Zegarów i Zegarków It's All About Watches. Dla mnie jest to prawdziwy zaszczyt w imieniu swoim, marki Sturmanskie i organizatorów. Mogę powiedzieć tylko i wyłącznie dziękuję, że przyjął Pan zaproszenie przede wszystkim marki Sturmańskiej. Możemy Pana gościć tutaj.
Ja też bardzo się cieszę, bo to zegarek ma w sobie coś takiego tajemniczego. A to, co zdążyłem zerknąć dzisiaj, zobaczyć, rzeczywiście jest to festiwal zegarków. Sturmanskie się wybijają na czoło, to fakt. Bo najlepiej stoisko sobie zorganizowali, ale to jest zegarek też taki, który miałem tej firmy ze sobą w kosmosie. I tam odmierzałem czas.
Panie Generale, chciałem zapytać troszeczkę o siedemdziesiąty szósty rok, kwestię wyłonienia Pana Generała z grona tych kilkuset polskich pilotów, którzy brali udział w przygotowaniach. Pan jako kandydat do lotu kosmicznego, jak wspomina Pan ten okres związany z tą najwspanialszą misją, której...
No wie pan, same przygotowania to rzeczywiście trwały bardzo długo, bo kilkanaście miesięcy. Ja mówię o przygotowaniu kandydatów. Yy, przeszedłem taką selekcję. Początkowo traktowałem yy, tę sprawę w kategoriach tak namówiono, że szukamy pilotów, którzy będą latać na nowym sprzęcie o wyśrubowanych bardzo parametrach. No chciałem, ale ponieważ pełniłem wtedy obowiązki dowódcy pułku we Wrocławiu, zażądano ode mnie takich lotników, który szef chce się pozbyć dobrych ludzi. Ale musiałem. Mnie nie brali pod uwagę. Dopiero po tygodniu spytali, czy nie chciałbym. No i zgodziłem się. Zostaliśmy wtedy wtrąceni do, dosłownie, do Instytutu Medycyny Lotniczej w Warszawie. I tam było nas kilkudziesięciu. Jednakowo wystraszonych. No, ta grupa topniała dość szybko, bo każdy dzień przynosił jakieś niepowodzenie dla kogoś. I dopiero po dwóch miesiącach, kiedy zostało nas szesnastu, to wtedy powiedziano, że to nie chodzi o jakiś tam samolot, a wtedy mi się przypomniała moja historia, jak ja trafiałem do lotnictwa. Zawsze były schody i to bardzo poważne. Najpierw na szybowce. To się tam komisja nie chciała zgodzić lekarska. Po trzech latach dopiero dostałem certyfikat. No ale to nie o to chodzi. <laughs> I uznałem, że Wspaniałych, w, w, w gronie wspaniałych kolegów jestem. Ale miałem takie jedno marzenie. Kiedy Gagarin poleciał w sześćdziesiątym pierwszym roku, no to była to fascynacja. I wtedy sobie tak pomyślałem, Boże, żeby kiedyś zobaczyć kosmonautę, prawda? Może jak on wygląda, co sobą przedstawia. No wiem, że musiał być zdrowy, wykształcony, odważny. No i wtedy taka emocja się pojawiła. No Boże, żeby się dostać do tej czwórki, to ci czterej najlepsi pojadą na badania do Gwiezdnego Miasteczka i tam być może spotkam kosmonautę, spełni się moje marzenie. A wracając do tej pierwszej części mojej odpowiedzi, grupa była duża, jak mówię, i dopiero kiedy po dwóch miesiącach zostało nas szesnastu, no to mówiłem chyba o tym.
Tak.
Widzicie, ja śpię jednak po tym locie.
Panie generale, jeżeli mógłbym w takim razie przejść bezpośrednio do czerwiec siedemdziesiąty ósmy rok. Sam start rakiety. Jak wspomina pan te ostatnie godziny tuż przed startem? Jakie panuje nie, niewyobrażalne napięcie? Jak wyglądają te ostatnie godziny? Wiem, że jest sporo przygotowań. Wchodzi pan do rakiety, co się dzieje?
No to wie pan, zanim się do rakiety wejdzie, to jeszcze tych emocji człowiek przeżyje troszkę. No jest cały rytuał na kosmodromie. Wszyscy tam pracują bardzo ciężko przez wiele miesięcy i zbliża się ten dzień finału, to wtedy kelnerki nawet, ci, którzy ogrodnicy zajmują się ogrodem, mieszkańcy tej wioski Tiuratan, tamtejsi, oni wiedzą, że się coś dzieje za chwilę. I kiedy wyjeżdżaliśmy autobusami na kosmodrom, zebrało się tysiące ludzi. Na dachach, na jakichś dźwigach. Ale byłem zdziwiony, że nie ma nikogo na drzewie. Tam drzewa są dość yy, mizerne, ponieważ w stepie niegłęboko jest sól. Jeśli drzewo wyrośnie i korzenie dotkną soli, to ginie. I tam drzewo jest pewną świętością. Gdyby ktoś złamał gałąź, to byłby przez społeczeństwo mocno skarcony. I pamiętam ten mrowie ludzi, na słupach nawet. Wie pan, to jest przejmujące.
I później wyjechaliśmy oczywiście w jakiejś tam eskorcie, musiał być bezpiecznie. Droga w stepie, taka niekończąca się. I w pewnym momencie zauważam stado wielbłądów i jakichś baranków, bo tam parę dni wcześniej przejeżdżaliśmy, jechaliśmy na wyrzutnię sprawdzić ostatnie przygotowania i zatrzymaliśmy się, bo ja chciałem wielbłąda zobaczyć. I tam był taki Kazach, pastuch. Było gorąco strasznie, około czterdziestu stopni, ale on był ubrany w takie jakieś wojłokowe narzuty, taki kapelusz szerokim rondem, twarz miał taką spaloną słońcem. Nie mieliśmy się porozumieć, ale porozumieliśmy się na migi. I on widział, że my jesteśmy inni, bo w mundurach. I proszę sobie wyobrazić, jedziemy w tą eskortą z przodu, z tyłu milicja, migacze. I ja patrzę, ktoś biegnie od tych, od tych wielbłądów w poprzek drogi. Milicja jest zdezorientowana, co się dzieje. A to był ten pastuch. I on, proszę pana, zatrzymuje się na poboczu drogi, klęka i zdejmuje ten kapelusz. Głowa biała. To się łzy zakręciły, że ten prosty człowiek wiedział, że się coś dzieje i on oddał szacunek. Przeżyłem to bardzo.
Sam start, odliczanie.
No to jeszcze troszkę czasu. <laughs> Trzeba było jeszcze przejść przedstartowe badania, zjeść obiad taki skromny raczej, żeby nie przeciążać żołądka. No i to ostatnie, <clears throat> później ubieranie, prawda, skafander, to jest cała też rytuał, procedura skomplikowana. I kiedy już byliśmy w skafandrach, w takim pomieszczeniu lekko przyciemnione, i raptem światła się zapalają, a za szybą, my jesteśmy w hermetycznym tym pomieszczeniu, siedzą członkowie naszej delegacji z moim najwyższym szefem, ministrem obrony narodowej. Niesamowite to było przeżycie. Oczywiście jakieś tam mm, padały słowa, otuchy, ale człowiek tego nie rejestrował. Był skoncentrowany na tym, co będzie za chwilę. I pamiętam, kiedy już szliśmy, podjechaliśmy od wyrzutnie, wychodzimy, jakiś tam meldunek po drodze, wychodzimy już klimatyzatorami <laughs> <laughs> I obok szedł mnie przewodniczący Komitetu Badań Kosmicznych, profesor Rychlewski, i miał fajkę. Oczywiście tam palić nie wolno, ale on tak szedł obok mnie i chciał widocznie też otuchy dodać, a tą fajką się, tak zwróciłem uwagę, tak ją trzymał, jakby go parzyła, jakby była zapalona <laughs> z tej emocji. I mówi, no wiesz, to możecie lecieć, pogodę macie dobrą. Jakby to miało wpływ pogoda dla nas, prawda? No i później ostatnie czterdzieści kroków, winda, wysoko, ponad pięćdziesiąt metrów. Ja wszedłem pierwszy do statku, takie były moje obowiązki. Sprawdziłem, co do mnie należało. Zszedłem, bo to wszedłem do tej części orbitalnej mieszkalnej i stamtąd do kapsuły. A pierwsze to podłączyłem wentylację. Fajnie było, włączyłem łączność, nawiązałem łączność z bazą i wszedł już mój dowódca Klimuk, też widzę zmęczony. Szybko mu podłączyłem wentylację do skafandra. Tak. No i zaczęliśmy swoją robotę. Dwie i pół godziny sprawdzania klamotów wszelakich. Ale to już nie to samo, co w symulatorze. No niby to samo, co widzisz, indykacja przyrządów podobna, ale coś tam słychać, coś drga, coś się kiwa, coś mruczy. A, <laughs> to już nie jest. Najgorsze to było to ostatnie pięć minut, kiedy wszystko sprawdzone, hermetyzacja kabiny, skafandrów, wszystko, no i pięć minut gotowości, cisza, już nikt nic nie mówi. I puszczają nam melodię. To każ- przy każdej ekipie Anna German śpiewa Nadzie- Nadzieję. Ach, ten głos uspokaja. Po rosyjsku śpiewa Nadzieżda. No, to jest taki nieoficjalny hymn kosmonautów. Geolodzy się do niego przyznają, bo ona była geologiem z wykształcenia, też tam gdzieś po tej Syberii w czasie studiów biegała po tych skałach. <laughs> I to mnie uspokoiło tak dobrze. No dobrze, mówię, no nareszcie. Puls miałem ile? siedemdziesiąt osiem. Inni mieli trochę większy, dwa razy.
You're gonna, you're gonna be my lover tonight. I take you with, take you with me, take you with me. Mm. But if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind, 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 never mind.